Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie. Mówi do Was Ajka. Dzisiaj temat, o którym myślę sporo już od dłuższego czasu, a ostatnio jeszcze intensywniej, a mianowicie umiar, zachowanie umiaru, umiarkowanie. Wielokrotnie, kiedy pytano mnie o to, czy każdy może zostać minimalistą, albo czy wszyscy powinniśmy zostać minimalistami, odpowiadałam, że raczej nie i że nie wierzę w to, żeby cały świat mógł, czy chciał, czy powinien był przechodzić na minimalizm, taki rozumiany jako to takie samoograniczanie się, schodzenie z potrzebami i ich realizacją do minimum. Wydaje mi się, że, to, że jest to nierealistyczne, ale też większości ludzi po prostu niepotrzebne. Minimalizm na pewno potrzebny jest pewnym jednostkom. Zawsze wynika to z jakiejś indywidualnej, osobistej potrzeby, czy to okoliczności życiowych, czy po prostu chęci narzucenia sobie ograniczeń, by się czegoś o sobie dowiedzieć, albo by realizować jakieś inne ważne, duchowe czy, czy osobiste cele. E, można być też po prostu minimalistą z natury i o tym też parę razy już, już wspominaliśmy. Ale myślę, że tak naprawdę świat obecnie, czy świat w ogóle nie potrzebuje jako takiego minimalizmu. Właśnie jest może potrzebny jednostkom, ale nie, nie całemu światu. Natomiast to, czego zdecydowanie brakuje współczesnym ludziom w różnych miejscach globu, to, to umiar. Umiar to jest taka cecha, którą już starożytni uważali za, za cnotę i także w religiach różnych pojawia się nawoływanie do, do umiaru, chociaż zazwyczaj w kontekście oczywiście umiarkowania w jedzeniu i piciu, ale myślę, jestem przekonana, że, że w wielu kulturach można znaleźć te nawoływania do, do zachowywania właśnie umiarkowania, a zachowywanie umiarkowania można by przyjąć, że może pomóc w zachowywaniu, utrzymywaniu równowagi w życiu. Równowagi pomiędzy bardzo różnymi życia aspektami. Ja też mówiłam o tym ostatnio wielokrotnie, że na tym etapie życia wydaje mi, uznałam, że minimalizm już niczego nowego w moje życie nie wnosi, że jakby nie, nie odczuwam potrzeby pielęgnowania go, go w swoim życiu, bo to, czego miał mnie nauczyć, już mnie nauczył, to, w czym miał mi pomóc, mi pomógł. Przekroczyłam w zeszłym roku granicę pięćdziesiątki i czuję się szczęśliwą kobietą dojrzałą. Teraz pracuję nad innymi aspektami życia i swojej natury i nad innymi nawykami niż, niż to, co zmieniałam z z użyciem właśnie różnych zasad i pomysłów minimalistycznych. Natomiast zdecydowanie to, to co zostaje w moim życiu, to też oczywiście częściowo związane było z nauczeniem się stosowania zasad minimalizmu. Ale to, co ze mną zostanie i zostanie, mam nadzieję, już do końca egzystencji, to, to umiar. Nie twierdzę, że zawsze go obecnie zachowuję, ale dążenie do umiaru w każdej dziedzinie życia, bo im jestem starsza, tym bardziej doceniam jego, jego wartość właśnie jako cnoty, jako tej dobrej cechy, dobrej umiejętności, która bardzo pomaga w życiu nie robić sobie na złość, nie robić sobie krzywdy, ani innym, ani innym też nie przeszkadzać. I myślę, że w tym, w tej części współczesnego świata, która żyje w nadmiarze dostępności dóbr, obfitości i która ma te, te duże skłonności do beztroskiego marnotrawstwa, umiar jest cechą rzadką, poszukiwaną, powinien być cechą poszukiwaną. Jest czymś, nad czym zdecydowanie warto pracować, o czym warto mówić i co może przydać się właściwie każdemu. Nie mówię, że każdego trzeba do tego, że do umiaru trzeba ludzi zmuszać, ale byłoby dobrze, żebyśmy o nim więcej rozmawiali. Ale kłopot polega na tym, że skrajności wszelkiego rodzaju, no takie jednak jak na przykład no, minimalizm, który jest w pewnym sensie skrajnością w swoim dążeniu czasami wręcz do ascezy, do, do tego stanowczego, zdecydowanego samoograniczania się. Minimalizm może być bardzo sexy. Może być czymś, co się, o czym się, co wzbudza zainteresowanie, co się dobrze klika w internecie, co może przyciągać uwagę odbiorców, zachęcać do, do czytania artykułów, wywiadów, kupowania książek, poradników i tak dalej. A umiar, umiarkowanie, przynajmniej na pierwszy rzut oka, wcale sexy nie jest. Umiar brzmi nudno, prawda? Czy, czy się mylę? Powiedzcie mi. No bo jak to? Jak, jak pisać, jak zwracać uwagę na przykład, nie wiem, czytelników portali internetowych e, e, artykułami o, o, o tym, by zachowywać umiar, by unikać wszelkiej przesady w czymkolwiek. E, a, a przecież umiar to nie tylko, czy umiarkowanie dotyczy nie tylko jedzenia i picia, spożywania napojów alkoholowych czy innych używek, czy też objadania się i nieobjadania, czy umiar jako umiejętność jedzenia tyle, ile wystarczy, ile potrzeba, z przyjemnością, ale nie w nadmiarze. Ale umiar może dotyczyć i powinien dotyczyć także konsumpcji, korzystania z dóbr materialnych, oddawania się różnego rodzaju hedonistycznym przyjemnościom i rozrywkom, korzystania z technologii, korzystania z mediów społecznościowych. Wiecie, mówię tu o, o, um, o korzystaniu z przyjemnością, rozsądnym korzystaniu, takim, który nie przynosi, która nas nie osłabia, która nas nie niszczy, która nadmiernie nie eksploatuje ani nas, ani zasobów e, ziemi. E, I to, to nie jest promowane. Nikt nas no, współcześnie nie zachęca do umiaru. E, co więcej, e, cały właśnie cyfrowy świat jest tak konstruowany, żeby, żebyśmy nie zachowywali umiaru w konsumowaniu cyfrowych treści. I tak, tak działają algorytmy wszystkich sieci społecznościowych i platform. Na każdym kroku zachęca się do nas do, do tego, żeby więcej i więcej e, robić, działać, pochłaniać, e, spędzać jak najwięcej czasu e, właśnie w, konsumując i dobra, i treści, czyli rzeczy materialne i niematerialne. I pewnie dlatego tacy ludzie jak ci, którzy stosują minimalizm, budzą zaciekawienie, bo oni tak stawiają mocno granice i mówią często: ja się z tego wypisuję, ja tego w tym wszystkim nie chcę mieć udziału i, i w tych, w, w, w ramach tych nurtów myślowych, obyczajowych związanych z minimalizmem szeroko pojętym, e, mówimy o takim stanowczym odcinaniu się, o ograniczaniu właściwie prawie do zera albo prawie do zera. A wydaje mi się, że tak naprawdę o wiele korzystniejsze i o wiele łatwiejsze mogłoby być do nauczenia się dla każdego po prostu właśnie umiejętność, nabranie, wypracowanie umiejętności wyśrodkowania, robienia, konsumowania, pochłaniania tyle, ile trzeba, tyle, ile, ile wystarczy, tak by się nie, by się nie, nie przemęczać, by zostawało nam trochę czasu i energii na ważne sprawy. Myślę, że to jeden z tych tematów, które można pociągnąć o wiele, wiele dalej. Staram się ostatnio robić trochę krótsze materiały, ale za to często, częściej, więc dzisiaj, dzisiaj nie będę, nie będę tego tematu już tak daleko ciągnąć, bo jestem też ciekawa Waszych reakcji, Waszego zdania na temat tego, jak to jest z Waszym stosunkiem do umiaru, czy potraficie go zachować, czy Czy umiecie, umiecie na przykład z umiarem korzystać z cyfrowych technologii? Czy zdarza Wam się binge'ować, takie slangowe tak określenie, binge'ować seriale? Zdarzało Wam się zarwać noc grając w jakąś grę, czy też oglądając ciurkiem cały sezon jednego, jednego serialu? I zadaję Wam te pytania także oczywiście jako osoba, która, która umiaru jeszcze się tak znowu do końca nie nauczyła. Zdarza mi się wciąż jeszcze go w różnych dziedzinach życia nie, nie zachować. Mam też za sobą na przykład właśnie takie doświadczenie jak, no może nie zarywanie całej nocy, ale pójście na pewno za późno spać, bo obejrzę, oglądaliśmy, daliśmy się wciągnąć mężowi z, w jakiś, jakiś serial i obejrzeliśmy, zamiast obejrzeć, nie wiem, jeden czy dwa odcinki, to oglądaliśmy, obejrzeliśmy ich na przykład, załóżmy sześć. <laughs> Niech pierwszy rzuci kamień ten, kto nigdy tego nie robił. Umiar w mojej rodzinie po obu stronach i w rodzinie mamy i taty. Powiedziałabym, że nie był powszechną cechą, tak nie obrażając nikogo ze zmarłych ani żyjących. By, były wśród moich bliskich krewnych osoby i są, które potrafią być bardzo umiarkowane w swoich zachowaniach, ale, ale nieumiarkowania w tych poprzednich pokoleniach w różnych dziedzinach życia też było sporo. A więc to, to nie jest tak, że, że ja mam umiar gdzieś głęboko w, w korzeniach swojego <laughs> D N A i charakteru. Dlatego też musiałam przez tyle lat stosować minimalizm, żeby się z tymi swoimi skłonnościami do przesady w różnych dziedzinach życia zmierzyć. I bardzo mi ten, ten okres, te praktyki, te ćwiczenia i przemyślenia bardzo mi pomogły. Ale to nie znaczy, że już nigdy w życiu nie będę musiała uważać na to, by, by nie wykroczyć poza granice rozsądku, równowagi, umiarkowania. Zresztą myślę, że są raz na jakiś czas niezachowanie umiaru w granicach jakiegoś rozsądku może mieć, może mieć sens i może mieć swój urok, ale to jest właśnie temat, e, może mieć swój urok i może mieć, i może mieć sens, ale to jest temat właśnie na, na inne rozważania. E, więc zostawiam Was dzisiaj z, tym, z tymi pytaniami, z, tą, z, tą, z tym wstępnym zarysem. E, w najbliższym czasie na kanale myślę, że będzie się, będzie się trochę działo. Na razie jeszcze nie, nie chcę Wam żadnych konkretów podawać, ale, ale myślę, że już od przyszłego tygodnia będę mogła u Was przyjść z, z takim nowym, nowym, nowym planem na, na to, co się tu, to się tu będzie działo. Nie porzucamy tych wszystkich tematów, które są napoczynane. Przede wszystkim myślę tu o, o tym nowym cyklu o pracy nad sobą.
Ale będą też jeszcze i będzie trochę tych kontynuacji tego, co wcześniej i może jakieś, jakieś nowości. Ale nie zapyszajmy, nie zapowiadamy niczego. Będzie to będzie. Jak się, jak się będzie robić, to będziecie widzieć, co się dzieje. No i, i jeszcze też zaznaczam, bo wiem, że są wśród Was tacy, tacy, którzy lubią dłuższe formy wypowiedzi, że dłuższe formy wypowiedzi też będą wracać. Nie będzie tylko krótszych filmów. Dzisiaj po prostu na przykład nagrywam w przerwie pomiędzy porannym oprowadzaniem na Wawelu, a popołudniowym oprowadzaniem na Wawelu i po prostu na nagranie dłuższego materiału nie miałabym czasu, ale wolę nagrać krótszy, ale myślę, że taki, który może Was zachęcić też do, do rozmowy i do przemyśleń, niż nie, nie, niż nie widzieć się z Wami w ogóle. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło i bawcie się dobrze, cokolwiek robicie. Dziękuję Wam za dzisiaj wspólnie spędzony czas. Pamiętajcie o możliwościach wspierania twórczyni Ajki w serwisie Buy Coffee oraz regularnie, gdybyście chcieli, na platformie Patronite. Dziękuję wszystkim, którzy już to robią, bo bardzo mi Wasza pomoc pomaga. I do szybkiego zobaczenia. Pa!